Dzień dobry, dzień dobry, panie Robercie. Postanowiłam odpowiedzieć w formie filmu, bo tego troszeczkę jest, a chciałabym odpowiedzieć wyczerpująco, w miarę wyczerpująco w ciągu 10 minut. A więc moim pierwszym krokiem, jaki zrobiłam w marcu 2021 roku, było obwieszczenie o samostanowieniu i odpowiedzialności z załączonym pełnomocnictwem dla Polaków, rodaków, żeby mogli w moim interesie, w mojej obronie działać. Wysłałam to do tej firmy Poczta Główna w Warszawie i kopię zrobiłam, dodając do oddziału, w którym odbieram przesyłki. Idąc tam, legitymuję się dowodem. Okazuję tylko, że to jestem ja. Nie legitymuję się, tylko okazuję przez szybę. Pokazuję swoją twarz, tą pierwszą stronę i ona mi wydaje. Przy wydaniu tablecik mi podsyła pod nos. Na tym pisze VC, V.C i swoje godne imię wraz z rodem, zakończone literką C w kółeczku jako znak zastrzeżony. Po to to robię, jest raz, że to jest zgodne z moim oświadczeniem, obwieszczeniem, bo tak się podpisuję na swoim obwieszczeniu, tak jestem podpisana. I podpis musi być zgodny z moim dokumentem. A po to to robię, żeby oni nie mogli przetwarzać moich danych osobowych. A co za tym idzie? Żeby oni nie mogli zarabiać na tym. Nie mogli tworzyć swoich baz danych osobowych, rejestrów następnych i tak dalej. Teraz tak. Rodząc się, nielegalnie funkcjonujący Urząd Stanu Cywilnego sporządza akt urodzenia na podstawie zaświadczenia o narodzinach. I tu zaczyna się nowy rejestr, na podstawie którego później jest wydawany dowód osobisty. Czyli jest nazwisko, imię, imię, jeżeli ktoś to drugie imię posiada. A nielegalnie funkcjonujące urzędy piszą pisma, adresując pisanymi literami, zaczynając od imienia, a później dopiero nazwisko. Czyli niezgodnie ze stanem faktycznym, z ich rejestrami. Bo nie ma takiej osoby fizycznej w ich rejestrze. Oni domniemują, że my, odbierając pismo, Zgadzamy się z tym, że tak się nazywamy w domyśle ich, więc próbują takich sztuczek. Dlatego ważnym jest napisać pod przymusem, gdy podpisuje się na tablecie, na tej kartce papierowej na poczcie. Należy odbierać korespondencję, to jest taka moja przestroga, należy odbierać korespondencję od okupacyjnej administracji, z uwagi na to, iż powinniście, kochani, wiedzieć, co oni szyją, żebyście mogli się obronić formalnie, odpowiedzieć, bo zgodnie z artykułem 122 KPA milczenie oznacza zgodę, ale to nie działa tylko w jedną stronę, że nas to obowiązuje, że oni napiszą artykuł 122 KPA i my nie odpowiadając na 30 dni, przez 30 dni milczymy, to oni uznają to za milczenie. To też działa w drugą stronę, czyli jeżeli my do nich piszemy i oni nie odpowiadają w ciągu 30 dni, maks 30 dni, chyba że są jakieś tam zawiłości, trudności w udowodnieniu, że są legalnie, na przykład legalnie funkcjonującymi organami, no to powinni pisać takie krótkie pisemko, powinni wysłać, powiadomić, że wnoszą, proszą o wydłużenie tego czasu odpowiedzi na nasze pismo. W przeciwnym wypadku możemy po 30 dniach uznać, że zgadzają się z naszym stanowiskiem na piśmie, które zawarte było w piśmie do nich wysłane i do nich wysłane. Pamiętajcie, że nieodebrana przesyłka polecona od okupanta jest znakiem dla nich, że jest doręczona prawidłowo. I należy się właśnie w ten sposób też bronić. Nie będziecie odbierać przesyłek, bo pojawiają się w internecie coraz bardziej głosy tak zwanych, kuźwa, mądrych głów, idiotów, za przeproszeniem, żebyście nie odbierali, tylko odsyłali albo w ogóle nie odbierali. A skąd będziecie wiedzieli, co okupant na was szyje? Jak nie będziecie odbierać, będziecie odsyłać albo nie odbierać. Nie będziecie wiedzieć. Pewnego dnia wparują wam na chatę, skują was, albo na ulicy was łapią i do pierdla. Bo zapoznaliście się z zawartością pisma. Bo pismo zostało doręczone prawidłowo. To jest właśnie ten myk kolejny okupacyjnej administracji. Logiki zero w tym, prawda? W moim oświadczeniu o obwieszczeniu, nie pamiętam, czy mówiłam na początku, znajduje się oczywiście zapisy prawa naturalnego. Nie trzeba żadnego szkolenia do tego, tylko trzeba to zrozumieć samemu. Czyli mamy prawo korzystać ze swoich niezbywalnych praw, korzystać z owoców swojej pracy, czyli To, co zarabiacie, to jest wasze. I nikt nie ma prawa tym rozporządzać. Wy macie prawo, bo to są wasze pieniądze. Wasze wynagrodzenie, wasza pensja. Nikt nie ma prawa pierwszy przed wami rozporządzać. I teraz tak, to łączy się z tym moim nagraniem, które jest na TikToku. Zaraz wam powiem, kochani. Poczekajcie chwileczkę. <clears throat> Momencik. Odsyłam was do tego nagrania. Zaraz momencik. Tam było o tym, nie wiem właśnie, czy to chyba było na tamtym koncie, który mi... A jest. Jest, jest, jest. Już, już, już. Myślałam, że na tamtym koncie, który mi zbanowali. Czy mogę pracodawcy, u którego pracuję, prosić, żeby mi dawał wypłatę gotówkę do ręki, a nie na konto? To jest, kochani,
Dzień dobry, Aniu. Pytasz się.
to jest, kochani, z 3 października. Tytuł: czy mogę pracodawcę, u którego pracuję, prosić, żeby mi dawał wypłatę gotówkę do ręki, a nie na konto? I później jest kolejna jeszcze odpowiedź. Nie wiem, być może obok tego jest jeszcze jedna odpowiedź, bo tak.